Cześć, tu Mariusz. Witam na kanale Źródła Słów. Dzisiaj opowiemy sobie co nieco o polonizmach, czyli słowach pochodzących z języka polskiego. Nie jest to, co ciekawe, tak popularny temat jak zapożyczenia z obcych języków w języku polskim, natomiast uważam, że jest równie ciekawy. Od razu zaznaczę, że nie będziemy tutaj mówić o słowach takich jak angielskie sejm czy voivodeship, ponieważ są to dość oczywiste zapożyczenia, a poza tym odnoszą się tylko i wyłącznie do kontekstu Polski. Pojawiają się w tak wąskim kontekście, że nie są tak naprawdę szczególnie ciekawe. Zajmiemy się też słowami, które pojawiają się poza kontekstem naszego kraju, co czyni z nich dużo ciekawszy materiał. Porozmawiamy też o słowach, które tylko wydają się polonizmami, a w rzeczywistości nimi nie są. To zaczniemy od pierwszego słowa, angielskiego Czech, czyli przymiotnik czeski bądź nazwa obywatela tego kraju. To słowo może nam się wydawać znajome, ponieważ dwuznak CZ jest obecny właśnie w ortografii języka polskiego. I część osób może uważać, że właśnie z języka polskiego zapożyczana jest ta ortografia. Dwuznak CZ używany był już w średniowiecznej łacinie do zapisu słowiańskiego dźwięku czy, ponieważ łacina nie dysponowała takim dźwiękiem, więc trzeba było stworzyć jakiś symbol, który będzie mógł być czytany jako właśnie czy. Z tej konwencji łacińskiej ortografii ten dwuznak wszedł do średniowiecznego języka czeskiego i stąd prawdopodobnie mamy go my, Polacy, w języku polskim. Skąd wzięły nam się takie dwuznaki jak SZ, CZ bądź RZ. My zostaliśmy przy tej ortografii, natomiast Czesi od niej odeszli. Stało się to za sprawą Jana Husa, który był nie tylko reformatorem Kościoła, lecz także przypisuje się mu autorstwo traktatu De Orthographia Bohemica, który wykłada zasady nowoczesnej czeskiej ortografii i wprowadza znak diakrytyczny haczek, czyli po polsku haczyk. I teraz dźwięk 3 w języku czeskim zapisuje się w ten sposób. Tak więc angielskie check nie ma z polskim raczej nic wspólnego, ponieważ Anglicy nie potrzebowali języka polskiego, żeby przejąć tą łacińską konwencję ortograficzną. Następnym słowem, o którym chciałbym powiedzieć, jest polka. Być może kojarzycie film z Jackiem Blackiem, The Polka King. Jest on oparty na faktach i opowiada historię Jana Lewandowskiego, Polaka mieszkającego w Stanach w ubiegłym stuleciu, który stworzył piramidę finansową opartą na inwestowaniu w jego muzyczno-taneczny zespół, który grał polkę.
Z filmu może wynikać, że polka jest tańcem polskim, tak, natomiast w rzeczywistości nie jest, bo jest to taniec czeski. Ale czy jego nazwa przynajmniej oznacza mieszkankę naszego kraju? Nazwa polka wzięła się od czeskiego pól, czyli pół, a to od tego, że tańczy się ją w połowicznym takcie 2/4. Tak więc podobieństwo do Polski jest i tutaj chybione. Jeśli nie polka, to może polonez. Jest to taniec, który obecnie kojarzy nam się głównie ze studniówkami, natomiast w XVII-XVIII wieku był popularny w całej Europie i wielcy kompozytorzy pisali własne wersje polonezów, Chopin, ale też zagraniczni. Nazwa polonez to francuski przymiotnik polonaise oznaczający po prostu polski. Z kolei polska nazwa tego tańca, pisana w ten sposób, jest po prostu transkrypcją tego, jak wymawia się to słowo po francusku. Polonezem zainspirowany był jeszcze inny taniec, mianowicie skandynawska polska. To słowo w języku szwedzkim teraz znowu jest przymiotnikiem oznaczającym po prostu polski. Pochodzenia polki dopatrujemy się w XVII wieku, kiedy Polską i Szwecją rządziła dynastia Wazów i kontakty między tymi krajami były wzmożone. Polska popularna jest do dzisiaj i ma wiele rodzajów. Przenieśmy się teraz w świat chemii. Polon jest pierwiastkiem radioaktywnym o liczbie atomowej 84, który został odkryty w 1898 roku przez małżeństwo Curie. Nazwa polonu w wielu językach brzmi polonium. Jest to słowo wzięte żywcem z nowej łaciny, które jest przymiotnikiem oznaczającym polski po raz kolejny i wzięło się ze średniowiecznej łaciny Polonia, Polska. Możemy jednak zadać sobie pytanie, dlaczego ten pierwiastek został nazwany w ten właśnie sposób. W tamtym okresie Polska znajdowała się głęboko jeszcze pod zaborami i liczono, że nadając pierwiastkowi taką nazwę, zwróci się uwagę opinii międzynarodowej na problem Polski. 20 lat później Polska pojawia się na nowo na mapach. Być może jest to za sprawą polonu. Wodka. Wiele osób uważa, że angielskie wodka jest polonizmem, ponieważ wiadomo, polska wódka najlepsza i tak dalej. Natomiast jest to dokładna transkrypcja rosyjskiego słowa wodka. Gdyby był to polonizm, forma pisana bądź mówiona naśladowałaby raczej polską. Także to słowo musimy oddać Rosjanom, jest to rusycyzm. Jeszcze jednym słowem, o którym chciałem dzisiaj wspomnieć, jest witamina. Nie jest to może stricte polonizm, natomiast słowo to wymyślił Kazimierz Funk, polski biochemik, odkrywca pierwszej witaminy.
Samo słowo witamina wzięło się z łacińskiego vita, życie, oraz amina. Amina to termin chemiczny oznaczający organiczną pochodną amoniaku. Jednak dlaczego użyto właśnie tego słowa w nazwie witamina? Pierwszą odkrytą witaminą była witamina B1, nazywana też tiaminą. Oczywiście była aminą i sądzono z początku, że wszystkie witaminy będą aminami. Okazało się to jednak z biegiem czasu chybione. Po angielsku z początku słowo to pisano w ten sposób. Natomiast odkrywszy, że nie wszystkie witaminy są aminami, zrezygnowano z ostatniego E, żeby zmniejszyć skojarzenia tego słowa właśnie z aminami. W języku polskim natomiast ta pierwotna konwencja żyje do dzisiaj. To wszystko, co przygotowałem na ten odcinek, jednak temat nie został przeze mnie bynajmniej wyczerpany. Jest dużo więcej polonizmów w językach obcych i będę o nich mówić dalej. A czy wy znacie jakieś polonizmy, o których jeszcze nie wspomniałem? Piszcie w komentarzach. Poza tym lajkujcie, szerujcie, subskrybujcie Źródła Słów. Wiele jeszcze przed nami do odkrycia. Na razie.